Jak mądrze zmienić pracę lub otworzyć własny biznes? Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Łukasz Karczewski i prowadzę firmę Łukasz Karczewski Coach and Trainer, w ramach której pomagamy osobom na etacie oraz przedsiębiorcom zbudować karierę marzeń w 90 dni metodą 4 kroków. I właśnie, dzisiaj porozmawiamy o tym, jaki błąd pojawia się, schemat postępowania pojawia się najczęściej przy zmianach pracy. On jest bardzo często wywołany emocjami. No, nie ma się co dziwić, bo jeżeli już mamy dosyć naszej pracy i pojawiają się też elementy wypalenia, no to jest ten obszar, potrzeba jak najszybszej zmiany, tylko że co do zasady szybka zmiana niestety może wpędzić nas w pewien problem, bo trafimy dokładnie w bardzo podobne miejsce lub w bardzo podobny reżim. Zatem tutaj chciałbym Wam przedstawić schemat tego, jak to wygląda w większości przypadków. Nie mówię, że tak jest zawsze. Niemniej rozmawiając z dużą grupą jakby osób, która boryka się z tego typu problemami, a ja jestem od tego, żeby tutaj Wam w tym wszystkim pomóc, przedstawię Wam coś, co być może jest dla Was bliskie i gdzieś obserwujecie to u siebie lub też u osób, które chciałyby zmienić pracę, gdzieś, które znacie wokół i widzicie podobny schemat postępowania. Więc przechodząc od razu do konkretów. Pierwszy punkt to jest moment, gdzie mamy już tę sprzeczność, nie? Już jest ten moment, kiedy wszystko nas wkurza w tej pracy i każdy dzień już jest dla nas problemem. I czujemy tą niezgodę, dysonans w zakresie tego, jak obecnie pracujemy. No i tutaj są też przykładowe objawy też, które mam z rozmów ze swoimi klientami, ale też, które ja znam osobiście, bo przecież przechodziłem przez taką sytuację również. Są to spadki nastroju, więc wysoki stres, przełożenie na objawy fizyczne. Stres zawsze gdzieś w ciele da swoje znaki, także nie ma siły, że to się tak nie zadzieje. Schemat bardzo częsty, myślenie o poniedziałku w niedzielę, a o piątku już w poniedziałek, nie? Czyli tak naprawdę myślami jesteśmy cały czas gdzie indziej, w miejscu, które jest dla nas lepsze, żeby przerwać ten dzień pracy, żeby to się skończyło i żeby odetchnąć. No to jest pewnego rodzaju uwięzienie z życia, nie? Po co? No ale tak jest. I się zdarza. Poczucie bezcelowości swoich działań, w szczególności też w dużych matrixowych organizacjach, gdzie wszystko zależy od wielu interesariuszy i możesz robić, działać i to i tak nie ma znaczenia. Dzieje się tak często też brak identyfikacji z miejscem pracy, poczucie uwięzienia, w obecnej sytuacji, czy też zaniedbywanie zdrowia, jedzenie, używki, sen. O, to mój przykład. Ja tam właśnie przez pracę, gdzie towarzyszyła mi mega sprzeczność, mocno nadszarpnąłem swoje zdrowie właśnie w tym zakresie. No także zmniejszona sprawczość i chęć do działań poza pracą, czyli wracamy z pracy, kierunek kanapa, drzemka, robi się wieczór, coś tam porobimy, pojemy nieregularnie, idziemy spać, wstajemy, stresuwa, kopiuj wklej, nie? I brak spójności z wartościami. To jest bardzo częsty powód właśnie tego dysonansu. Dla mnie to był jeden z głównych elementów, dla których ja etat rzuciłem, między innymi. Więc mierzymy się z tym i tutaj wypunktowałem listę kilku takich najbardziej powszechnych blokerów, czyli przeciwności, które występują w nas przy tym, jak chcemy zmienić pracę, ale tego nie robimy. Czyli jest to brak pewności siebie, pozostawanie w strefie komfortu, lęk przed porażką i chyba najczęstszy brak pomysłu, co robić dalej. One występują, występować będą, są sposoby na to, żeby z nimi pracować. Niektórzy po prostu przez występowanie tych blokerów w ogóle nie podejmują działań, no albo podejmują te, o których Wam teraz powiem, czyli po prostu już gdzieś się troszeczkę skonfrontowały z tymi blokerami lub też one zostały lekko uziemione, no i szukają nowej pracy. I to najczęściej odbywa się przez taki schemat, co mogę robić, nie? Czyli co dotychczas robiłem, jakie mam wykształcenie. Odnosimy się do miejsc pracy, w których pracowaliśmy, czyli na przykład jak jesteśmy w korpo, szukamy dalej w korpo, patrzymy, co nam dotychczas wychodziło, szukamy czegoś zbliżonego i cały czas gdzieś kręcimy się w obrębie nam znanym, bo on jest bezpieczny, on jest znany, daje szansę pewnego sukcesu, powodzenia w pracy. Okej, to niewątpliwie tak, pewnie pewne rzeczy będą nam wychodzić, bo bazujemy na tym, co robiliśmy do tej pory. Tylko pytanie, czy będziemy szczęśliwi. To jest kluczowa sprawa. Ja równie dobrze też, jak pracowałem przecież jako prawnik, to jak miałem dość swojej pracy, to robiłem dokładnie to samo. Ja po prostu szukałem albo na prawnika, albo coś prawnikopodobnego, właśnie contract management. Jest to jakby działka, która no, prawnie dotyka kilku obszarów, więc gdzieś tam i też managementowo, więc gdzieś tam szukałem właśnie na takiej zasadzie, jakie mam studia do tej pory, co zrobiłem, gdzie pracowałem i to były główne wyznaczniki tego, co mam robić dalej. Nie? I fajnie, żeby oczywiście poszedł za tym hajs, czyli lepsze pieniądze. No i tak szukamy. I co się potem dzieje? Zmieniamy tę pracę, jest ok na początku, no bo mamy inne okoliczności, mamy innych ludzi, inna firma, pewne oczekiwania, że tutaj będzie inaczej, no ale często nie jest. To jest to, że często właśnie nie jest, bo trafiamy do miejsca, które nadal jest z nami niespójne, bo zmieniliśmy tylko powierzchownie na to, co nam się wydaje, że byłoby dla nas ok, przez pryzmat naszego doświadczenia i wykształcenia i tego, co robiliśmy do tej pory, nie? I tych doświadczeń, które mieliśmy.
I my robimy kopiuj wklej, ten model powielamy przy zmianach pracy i potem zdajemy sobie sprawę, że tak naprawdę jesteśmy w punkcie pierwszym, zataczamy koło, zastanawiamy się, może mogliśmy ambitniej, może jednak swój biznes, no i zaczynamy od początku, czy jesteśmy w tym punkcie. I potem znowu czekamy, aż będzie ściana, konfrontacja z blokerami i znowu ratujemy się szukaniem nowej pracy i prawdopodobnie znowu mamy ten element. Nie musi tak być. Każdemu życzę, żeby działając w ten sposób znalazł pracę marzeń. Naprawdę, super by było, no ale tak nie jest. Więc co można zrobić, żeby troszeczkę inaczej podejść do tego tematu, zdrowiej i dać sobie troszeczkę przestrzeni i czasu dla siebie, żeby zrozumieć, o co nam chodzi. Otóż tak, tutaj załóżmy, że już mamy tą sytuację i idziemy tutaj do wewnątrz sterowność. Dobrze, myślałem, że zrobiłem typo. Zrobiłem typo. Sterowność, dobra. W pierwszej kolejności praca nad pewnością siebie. To jest kluczowa sprawa, bo też nie każdy rozumie pewność siebie. W ramach tego, jak my pracujemy, to wewnątrz, tą pewność siebie postrzegamy właśnie w takiej triadzie. Lubię siebie, działanie pomimo lęku i wątpliwości i wewnątrz sterowność, nie? I o co tutaj chodzi? Lubię siebie to jest kluczowa sprawa, żeby przede wszystkim zbudować ze sobą relacje i akceptować swoje wady. Przede wszystkim trzeba być dla siebie mega wyrozumiałym i akceptować w szerokim ujęciu swoje niedociągnięcia i być też dla siebie wyrozumiałym. Działanie pomimo lęku i wątpliwości jest po to, żeby bać się je robić, a wewnątrz sterowność jest po to, żeby nie ulegać zewnętrznym czynnikom i umieć nimi zarządzać, umieć je odpowiednio wyizolować, czyli jeżeli pojawia się okoliczność jakaś zewnętrzna, to naszym zadaniem jest się zatrzymać, złapać myśl, która się pojawia w związku z tą okolicznością, przeramować tę myśl i dopiero potem zadziałać. To jest tak zwane zatrzymanie się, żeby automatycznie nie reagować na rzeczy z zewnątrz. I praca nad pewnością siebie to jest jak mięsień. Tutaj ćwiczymy właśnie działanie pomimo lęku i wątpliwości, zarządzamy myślami i mamy o sobie świetne zdanie. To jest mega ważne, żeby zacząć rozumieć, o co nam chodzi. To jest punkt wyjścia. I to ćwiczymy cały czas. Ta pewność siebie jest ćwiczona każdego dnia, naprawdę. I to nawet nie dotyczy zmiany zawodowej, ale to jest nie tylko zmiany zawodowej, to jest mega, mega, mega przydatne do tego, żeby po prostu lepiej żyć na co dzień. I idziemy dalej do określenia rzeczywistości. Tutaj jest moment, kiedy skupiamy się na tym, gdzie określamy swoje mocne strony i patrzymy, jak możemy je rozwinąć. Także patrzymy na swoje słabe strony, bo ich świadomość jest dla nas istotna, żeby wiedzieć, jak nimi zarządzać, ewentualnie też pewne rzeczy delegować.
Na tym etapie także badamy nasze potrzeby w każdym z obszarów naszego życia i przede wszystkim pracujemy nad zmianą przekonań, czyli przyglądamy się sobie, jakie niekorzystne przekonania nam towarzyszą i jak możemy je zmienić. Ja bym chyba jeszcze tutaj dodał jeszcze jedną rzecz, mianowicie praca nad strachem przed porażką. To jest moment, kiedy właśnie uczymy się traktować porażki jako prezenty i jeżeli się pojawią, umieć czerpać z nich korzyść, a niekoniecznie traktować je w ramach blokerów, wręcz przeciwnie, żeby to nas nakręcało. No i dlaczego to jest te dwa obszary pierwsze, dlaczego to są ważne? Bo to jest skupienie na wnętrzu. To jest skupienie na czymś, co tutaj nie występuje. Tu jest od razu akcja, tu jest od razu skoki, szukanie, a tutaj się zatrzymujemy i zobaczcie, robimy mega zbudowanie, żeby zaistniała zmiana wewnątrz. To jest kluczowa sprawa, bo dzięki temu i tej świadomości, i nowym podjętym działaniom, i działaniom też w zupełnie nowy sposób, inaczej się je postrzegamy, wiemy, jaką mamy amunicję, tak, uczymy się kilku rzeczy tutaj też, które bezpowrotnie zmieniają nam perspektywę podchodzenia do pewnych rzeczy. No jeżeli się przepracujemy strach przed porażką raz a dobrze, to on już się nie pojawia. I idziemy do wizji. Tutaj właśnie jest to, czego nie ma tu. Bo tutaj szukamy pracy i skupiamy się, co mogę robić. A tutaj, mając grube podstawy pracy nad pierwszym i drugim obszarem, tutaj skupiamy się na wizji, czyli tak naprawdę jakie my mamy wartości, jakich ludzi chcemy mieć wokół, jaka misja, filozofia, sens działania, pasje są w nas, co nam towarzyszy. Z każdy z tych elementów można nas doprowadzić do tego, co chcemy robić. Wszystko trzeba zbadać, tak? Czego chcemy spróbować, jaką wartość chcemy wnieść do życia innych ludzi, co chcemy zrobić, żeby ten świat był lepszy, jakie nasze predyspozycje mogą te wartości tworzyć, tak? Czyli tutaj robimy takie, no powiedziałbym, prześwietlenie takiego nurka. Zastanawiamy się nad kryteriami stylu życia, ile godzin chcemy pracować, czy chcemy pracować zdalnie, czy chcemy pracować stricte z ludźmi, czy w biurze, czy też chcemy pracować w zespole, czy indywidualnie. To jest właśnie to, czego nie robimy tutaj, bo tutaj powielamy to, że idziemy po prostu dobrze znanego nam środowiska, które robiliśmy do tej pory, a tutaj skupiamy się nad tym, w ogóle się jeszcze nie skupiamy na tym, co robimy, tylko co jest dla nas ważne. Nie? Robimy tego nurka. Jak ma wyglądać twój każdy dzień? Ile godzin chcesz pracować? Czy to ma być 8 godzin bite, czy 2 godziny z rana? Potem chcesz mieć przerwę, iść na siłkę, pracować sobie później wieczorami.
To tak naprawdę tworzy podstawę do tego, żeby zdecydować się na określoną ścieżkę kariery, zarówno w kontekście etatu, jak i w kontekście działalności gospodarczej. I dopiero na końcu budowania tej wizji wybieramy ścieżkę życiową, czyli zastanawiamy się, co mogę robić, ale nie bazujemy na tym, tylko bazujemy na tym, na tym i na tym. Dlatego ten wybór zaczyna być prosty, bo wypływa z nas i odbiega od tego tutaj postępowania, a zatem przechodzimy dalej do realizacji wizji, czyli na przykład w moim przypadku, ja pracując 11 lat jako prawnik i menadżer, pracując w korpo i tak dalej, jak ja sobie układałem swoją wizję na końcu, to wyszło mi, że ja bardzo chciałbym podróżować, już nie wchodząc w moje filozofię i tak dalej, bo jakby to jakby na ten moment nie jest najbardziej istotne, ale ja chciałem podróżować, bo to jest moją pasją i pomaganie ludziom jest dla mnie jakby naturalną rzeczą, którą już po prostu robię od praktycznie początku mojego życia i nawet na takim dużym stopniu ogólności pomagać i podróżować. Pomagam Wam, pomagam moim klientom w zbudowaniu ścieżki życiowej. Pracuję online, więc jestem całe moje kryterium życia było takie, żeby pracować skąd chcę, mobilnie i ta wizja została zrealizowana, nie? A 3 czy 4 razy zmieniałem pracę właśnie w tym modelu wyżej, więc też wiem, jak to jest. No i dopiero po znalezieniu swojej wizji, podjęciu konkretnych działań, czyli realizacji wizji, ta wizja się urzeczywistniła. No i tutaj macie następujące możliwości. Szukasz pracy zgodnej z wizją, budujesz biznes obok etatu. Ja tak teraz zrobiłem, już nie jestem na etacie, budowałem obok etatu. Zmieniasz etat na biznes. Tak też zrobiłem kiedyś, z różnymi skutkami doświadczenia super pieniężnie niekoniecznie, ale te doświadczenia teraz pikują i zmieniasz etat i oprócz tego robisz biznes obok. Bo takie rozwiązania też są możliwe. I ta realizacja wizji już jest prosta, bo jest automatyczna, bo tak naprawdę wynika z głębi tego, o co ci chodzi. I to jest sposób, skuteczny sposób na to, żeby pracować i żyć w zgodności ze sobą. Więc zauważcie, że ten etap następuje dopiero po trzecim etapie tu. Zobaczcie, ile tutaj brakuje jeszcze. Więc Pracujcie w ten sposób, poszukujcie swojej ścieżki w ten sposób, a nie w ten. Warto się zatrzymać, zastanowić, zbudować solidne wartości, uzbroić się, zastanowić przede wszystkim nad sensem swojego bycia i potem to się przekłada na świat rzeczywisty i działa. Nie zmieniajcie tak pracy. Zatrzymajcie się, zróbcie to mądrze i pracujcie z zadowoleniem. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.